Dzisiaj porozmawiamy sobie o marce Fun Factory, która jest znana szerokiemu odbiorcy. To jest bardzo popularna marka akcesoriów erotycznych. Znana jest z tego, że ma gadżety pięknej, bardzo wysokiej jakości, jak również z tego, że lubi być innowacyjna i lubi wprowadzać produkty trochę inne niż wszystkie dostępne na rynku. Marka Fun Factory wprowadziła silikon do branży erotycznej, marka Fun Factory wprowadziła ładowanie magnetyczne do branży erotycznej, a potem jeszcze wymyśliła pulsatory, wcześniej design, którym można się chwalić również na targach designu niezwiązanych z erotyką, więc rzeczywiście jest to taka innowacyjna marka z innowacyjnym podejściem. Ale trzeba sobie powiedzieć szczerze, że marka Fun Factory również pochyla się nad klasykami, nie wymyśla gadżetów zupełnie z kosmosu i robiących zupełnie nowe rzeczy. Za to rzeczywiście pracuje nad tym, żeby technologia, jaką wymyśla i jakby ta strona techniczna tych akcesoriów i wizualna pięknie tworzyły nową jakość rzeczy, które wydają się być już znane i popularne, ale jednak w wydaniu Fun Factory to jest zupełnie coś innego. Dzisiaj będziemy mówić o trzech nowościach marki Fun Factory. Dlaczego ja połączyłam je w jeden film? Ano dlatego, że to są wszystkie akcesoria dość świeże, bardzo świeże można powiedzieć, które powstały czy też wyszły w ciągu ostatnich 12 miesięcy, może pojawiły się w sprzedaży. Plus wszystkie trzy służą do zewnętrznej stymulacji łechtaczki, okolic i jeszcze innych części, ale zewnętrznie. Więc pomyślałam, że taki spinający temat, prawda, masaż łechtaczki przez akcesoria, nowe akcesoria Fun Factory. Opowiemy sobie, co one robią i do czego konkretnie służą i w jaki sposób można je używać. Będziemy opowiadać od pierwszego, który powstał w tym roku, czy też w zeszłym roku został wypuszczony, który stymuluje łechtaczkę w sposób najbardziej precyzyjny, najcichszy, oferuje stymulację od najdelikatniejszej do bardzo intensywnej, ale też jest to rzeczywiście takie akcesorium, czy takie seksualium, które bardzo miejscowo skupia się na żołądzi łechtaczki, czyli na tej jej części, która znajduje się na zewnątrz, najbardziej na zewnątrz, do której mamy dostęp, większy lub mniejszy, ale mamy dostęp.
I rozmawiamy o bezdotykowym stymulatorze łechtaczki MEA. MEA to przepiękne seksualium, które oferuje stymulację bezdotykową. Stymulacja bezdotykowa w pewien sposób symuluje zasysanie. Tak naprawdę, mówiąc w skrócie dużym, znajduje się w nim najczęściej taka komora, powinna być zamknięta i w tej komorze, jeśli przyłożymy taki gadżet do łechtaczki, czyli do tego otworu, tutaj nałożymy otwór na łechtaczkę, ona będzie w nim zamknięta i kiedy włączymy go, to stymulacja czy też silnik powoduje poruszanie się wewnętrznego takiego bębenka, który siłą rzeczy powoduje wzrost ciśnienia i zmniejszenie ciśnienia wewnątrz tej komory, więc jest to rodzaj stymulacji ciśnieniowej, stymulacji falą powietrza, bo tam też jest zamknięte powietrze, które faluje, więc jakkolwiek producent to nazwie, zawsze chodzi o to samo. Jest pewna różnica techniczna, jeśli chodzi o MEE względem innych gadżetów, mianowicie jest to magnetyczne zasilanie, co powoduje, że nie ma tam w środku wibratora, który poruszałby tą komorą, tylko specjalny motor magnetyczny. Dzięki temu ten gadżet jest ekstremalnie cichy. Żaden na rynku nie jest tak cichy jak MEA. Rzeczywiście nawet najdroższe akcesoria tego typu stają się ciche dopiero w momencie, kiedy dotkniemy je do łechtaczki. Natomiast MEA jest trudna do usłyszenia. I z pewnością to powoduje, że przez to wydaje się taka bardziej specjalna i wyjątkowa. MEA jest bardzo punktowa, bardzo miejscowa. Nie nadaje się specjalnie do używania na wulwie, chociaż oczywiście te całuski tego otworu są bardzo słodkie i zabawne i można by było pewnie coś z nimi zrobić, na przykład użyć ich na sutkach albo na penisie partnera. Natomiast faktycznie jest to bardzo kobiece akcesorium, bardzo skierowane do osób, które łechtaczkę mają. Jeżeli ta łechtaczka ukrywa się pod kapturkiem, można przyłożyć ją do kapturka łechtaczki, ale nadal będzie stymulować część zewnętrzną. Jednym z ciekawszych funkcji MEI jest to, że w momencie, kiedy ją włączymy i wędrujemy sobie po tych jej funkcjach plusem i minusem, możemy zwiększyć, bardzo zintensyfikować doznania, przytrzymując przycisk plus i puszczając, czyli takie chwilowe zwiększanie intensywności lub też zmniejszanie, jeśli czujemy, że jesteśmy już blisko orgazmu, że prawie go osiągamy, a chcemy przez moment spowolnić doznania, to możemy się cofnąć, przytrzymując przycisk minus. I wtedy wchodzimy w ten tryb najdelikatniejszy. I trochę się uspokajamy, trochę się relaksujemy, po czym możemy znowu wędrować w górę i znowu podchodzić do samego końca i szczytować lub też znowu wracać. Jakby w ten sposób nabudowujemy napięcie, żeby ten orgazm był intensywniejszy i jeszcze większy. Co wyróżnia Meę na tle pozostałych produktów Fun Factory aktualnie, to to, że Mea ma piękne puzderko i w tym puzderku trzymamy Meę. To puzderko jest jednocześnie stacją ładowania. Oczywiście możemy podładować Meę kablem ładującym, jak mamy ten kabelek gdzieś tam z boku i nie mamy pudełka, albo zapomnimy ze sobą wziąć pudełko, jak gdzieś wyjeżdżamy z Meą. Natomiast faktycznie ona może leżeć sobie w pudełeczku i tam czekać na użycie, ładując się jednocześnie. Tutaj oczywiście będą pewnie leciały filmiki, w których zobaczycie to piękne pudełeczko i to, w jaki sposób Mea w nim może spocząć. Kolejnym akcesorium, o którym będziemy rozmawiać, jest coś, co jest zupełną nowością. To znaczy dopiero co się pojawiło, ale nawiązuje do totalnego klasyka. Mówimy o Laja 3. Wibrator Laja 3 był w swoim czasie, gdzieś tam w odległych początkach lat 2000, akcesorium, które w pewien sposób zrewolucjonizowało myślenie o akcesoriach dla kobiet czy wibratorach kobiecych, ponieważ została skonstruowana tak, by doskonale pasowała do anatomii wulwy, do anatomii warg sromowych, do anatomii łechtaczki zewnętrznej. Chodziło o to, żeby rzeczywiście kobiety miały swój mały masażer, którym będą mogły się masować, będą mogły masować łechtaczkę i jej okolice. Laja 3, bo o takiej mówimy, jest, no mówię, nową emanacją, kolejną emanacją tego samego seksualium. Laja była znana, jest znana z pięknego, bardzo anatomicznego kształtu, który doskonale pieści nie tylko łechtaczkę, ale i całą wulwę. Rzeczywiście jest bardzo anatomiczny i rzeczywiście doskonale wpasowuje się między wargi sromowe, będzie stymulować łechtaczkę na zewnątrz, może stymulować wejście do pochwy delikatnie. Jest to gadżet o tyle zmieniony, że w przeciwieństwie do swoich poprzedniczek ma takie bardzo charakterystyczne rowki na całej swojej obudowie i oczywiście te rowki są wykonane z silikonu, przez to rzeczywiście trzymanie tego gadżetu jest bardzo przyjemne. Ta laja jest Żebrowana, to znaczy ma rzeczywiście taką cudowną paseczkową fakturę. Silikon jest ultra gładki, mięciutki, gładziutki. A sama Laja występuje w przepięknych pastelowych kolorach, czyli w takim właśnie lawendowym, a do tego w pięknym szałwiowym. Dla wielbicieli bardzo subtelnych kolorów to będzie doskonały wybór, pyszny i doskonały. Laja również jest bardzo cichutkim gadżetem. Naprawdę trudno ją usłyszeć. Ja tutaj sobie podglądam na monitorze znaczek mikrofonu, że w ogóle mikrofon coś łapie i szczerze mówiąc, jak nie mówię, to w ogóle nie widzę, żeby łapał. Pewnie trochę łapie, ale nie tak, żebym to widziała. Laja jest bardzo cichutka, a jednak bardzo wyraźne są wibracje, które serwuje. To są wibracje o niskich częstotliwościach, które zamiast zostać na powierzchni, wędrują w głąb ciała. I to jest bardzo, bardzo potrzebne, ponieważ chcemy nie tylko rozmasować łechtaczkę na zewnątrz, ale chcemy też ją trochę rozmasować od środka, czyli chcemy, żeby te wibracje weszły do środka, zupełnie do naszej, w okolice, w całe okolice łechtaczki wewnętrznej. Laja oczywiście, podobnie jak Mea, jest ładowana na ładowarkę, to jak prawie wszystkie wibratory Fun Factory. Trzecim akcesorium, o którym będziemy rozmawiać, to gadżet, który zrobił furorę w Europie krótko przed Lają, ale wcześniej totalne szaleństwo nastąpiło w Stanach Zjednoczonych. Dlaczego w Stanach Zjednoczonych? A to dlatego, że tego typu seksualium jest wprost uwielbiane przez Amerykanki, bo jest z nimi od 50 lat. Mówimy o wandzie, w tym przypadku o różdżce WIM marki Fun Factory. Różdżka, wand to taki gadżet, którego historia jest dość długa, mówię, ma 50 lat i wandy wyrosły, powstały oczywiście z akcesoriów typowo masujących z drobnego AGD. Marka Hitachi japońska produkowała taki masażer, no ale po wprowadzeniu go na rynek amerykański w latach 60., 70., akurat to się tak ładnie połączyło, że w tym czasie zaczęła się fenomenalna rewolucja seksualna. Masturbacja kobiet jakby ruszyła bardzo do przodu, edukacja w tym temacie kobiet, niezależność i wolność seksualna to były wszystko hasła, które jakby w tym czasie pączkowały, rozkwitały i porywały tłumy kobiet w całych Stanach Zjednoczonych. Różdżka w tym okresie, zamiast grzecznie leżeć na półce z innym drobnym AGD, stała się po prostu nowoczesnym wibratorem, akcesorium erotycznym. No i od tamtej pory niewiele osób Kojarzy, żeby różdżka była po prostu zwykłym masażerem do rozmasowywania mięśni, zesztywniałych mięśni. Wszyscy kojarzą ją z bardzo intensywną masturbacją. Różdżka zbudowana jest w ten sposób, WIM zbudowany jest w ten sposób, że mamy oddzieloną rączkę, przewężenie i dużą główkę, w środku której znajduje się zasilanie, znajduje się silnik wibrujący. Panel sterowania jest na rączce. Akurat rączka Wima jest super wygodna, jest cieniutka, jest lekka, miło się ją trzyma. Znowu mamy do czynienia z tą cudowną fakturą, takimi jakimiś paseczkami, krateczkami. To wszystko powoduje, że WIM świetnie się trzyma w dłoni. Jest to przyjemne nie tylko kiedy się masturbujemy, ale kiedy po prostu mamy ten gadżet w ręku. I w momencie, kiedy włączamy, nie czujemy wibracji na dłoni, za to czujemy bardzo intensywną wibrację, kiedy dotkniemy główki gadżetu. Główka ma dawać bardzo mocne doznania na łechtaczce, na wulwie. Można nią masować całe ciało, można rozmasowywać swoje ciało, przygotowywać do przyjemności. Możemy je używać do masażu pleców, zanim zacznie się przyjemność, żeby tak zupełnie było miło, więc różdżka nadal może spełnić swoją bardzo tradycyjną, babciową funkcję, to znaczy wspomagać nas w takim codziennym rozluźnieniu ciała albo pogłębiać to rozluźnianie, które jest najprzyjemniejsze, czyli rozluźnianie przez masturbację i przez orgazm. Różdżka ma również bardzo intensywny silnik, który jednocześnie jest bardzo, bardzo cichy. To jest najcichsza różdżka na rynku. Naprawdę ciężko jest znaleźć coś, co będzie działało ciszej i będzie miało równie intensywną moc w tej części, która ma serwować taką moc. Różdżki to świetne akcesoria nie tylko do zabaw w parze czy zabaw solo, tylko na łechtaczce, jakby w scenariuszu czysto przyjemnościowym. Może być użyta w scenariuszu dominacyjnym, czyli są takie scenariusze, gdzie rzeczywiście różdżki się używa. Pamiętajcie, żeby używać ją za entuzjastyczną zgodą i żeby w te scenariusze wchodzić za entuzjastyczną zgodą. Różdżka WIM jest różdżką na ładowarkę magnetyczną, tak jak wszystkie inne akcesoria na ładowarkę marki Fun Factory, wykonana jest z silikonu i też występuje w dwóch kolorach, to znaczy w kolorze pięknym, elektrycznym, pomarańczowym i w bardzo szlachetnym kolorze indygo, który jest świetny dla osób, które są zainteresowane mniej fikuśnymi kolorami, spokojniejszy, chcę trochę spokojniejszych tonów, a przede wszystkim no, nie chcę czerwieni czy różu. To jest świetne rozwiązanie dla osób, które cenią sobie tego typu neutralność. To by było na tyle. Mam nadzieję, że mikrofon mi działał, nie było żadnych przestojów i że mogliście usłyszeć wszystko to, co chciałam Wam przekazać o nowych akcesoriach marki Fun Factory służących stymulacji łechtaczki. Jest to niewątpliwie bardzo ważna sfera kobiecej seksualności, bardzo ważna sfera tej przyjemnościowej strony, gdzie musimy pamiętać o łechtaczce. To łechtaczka jest źródłem orgazmu kobiet. Wszystko inne wspomaga ten orgazm oczywiście, może go zintensyfikować, jeśli mamy fajne myśli. Można go jakby ubarwić, jeśli stymulowane są jakieś inne części naszego ciała. Możemy dodać jakieś dodatkowe fantazyjne rzeczy, jak na przykład wytrysk kobiecy, jeśli będziemy masować łechtaczkę od środka, ale nadal to łechtaczka jest źródłem naszej rozkoszy. Dlatego warto mieć przynajmniej jedno akcesorium w domu, które będzie tą łechtaczkę stymulowało. Możecie wybrać bardziej precyzyjne, bezdotykowo stymulujące wyłącznie żołądź łechtaczki. Możecie wybrać trochę bardziej uniwersalne, które nie tylko będzie stymulowało żołądź łechtaczki, ale i całą wulwę, odrobinę wejście do pochwy i będzie mogło służyć jako taki delikatny masażer, również masażer piersi. Lub możecie wybrać coś super intensywnego, takiego jak różdżka, czyli gadżet, który rzeczywiście już działa bardzo intensywnie, również przez odzież i faktycznie rewelacyjnie wspomaga szczytowanie i doznawanie orgazmów również podczas zabawy w parze. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Wszelkie komentarze, pytania zachęcam do zadawania pod filmem. No i co? Do następnego filmu. Pa!